Witajcie widzowie. No niestety nie udało mi się współpracować z aplikacją do nagrywania ekranu, więc będę Wam w takiej formie czytać Przełamanie lodu. Napiszcie, czy macie jakieś inne pomysły albo do polecenia aplikacja do nagrywania ekranu, bo przydałoby mi się to, nie ukrywam. No ale cóż, będziemy czytać, bo chciałabym Wam to w końcu nagrać, a no nie ukrywam, że już czekacie nie wiem ile czasu, ale długo na pewno. A ja sama już jestem w trakcie w sumie pisania siódmego rozdziału, także no musimy nadgonić tempo. Na razie nie mam w ogóle kiedy pisać, ale to jest siódmy rozdział już i szczerze jesteśmy już bardziej przy końcu niż przy początku. Także jest grubo, bo jeśli tylko skończymy Przełamanie lodu, ja wam to wszystko przeczytam, to, my, to zacznę pisać ścieżkę ognia. Ogólnie na koniec przeczytam wam te cytaty jeszcze. Bo w sumie nie pamiętam nawet, czy ja wam to napisałam? Chyba wam napisałam cytaty, ale nie wiem. Mniejsza. No w każdym razie yy, przeczytam wam na koniec jeszcze z Przełamania lodu i ze ścieżki ognia, bo też mam tam cytat. W ogóle mam plany na, na następne, na następną książkę. Ale dobra, nie gadam już dłużej, bo gadam już prawie dwie minuty, a czas nas goni. Właściwie to mnie, no ale dobra. Wstęp. Tej zimy w klanie mgły było wyjątkowo mroźnie, a równie mroźny dla wszystkich był Wietrzny Zachód, który niedawno został mentorem Świetlikowej Łapy. Niestety nie był on dobrym mentorem. Był niemiły, oschły, o kamiennym, zimnym sercu. Zapewne bez wahania by zabił, ale jego główną ofiarą mogła być młoda uczennica. Zwłaszcza, że nie miała ogona i sprawność fizyczna była ograniczona. Świetlikowa Łapa leżała w legowisku rozmyślając. I to, jest, to już jest pierwszy rozdział, jakbyście nie wiedzieli. Skrzydlata Łapa i Rzeczna Łapa już spały. Świetlikowa Łapa myślała o tym, jaki niemiły był dla niej Wietrzny Zachód, gdy zapytała, kiedy zaczął trening. Może zdenerwowało go coś wcześniej? Zastanawiała się kotka. Cóż, Wietrzny Zachód tak jest, pomyślała.
Następnego ranka Świetlikową Łapę obudził Rzeczna Łapa. Świetlikowa Łapo, wiesz, kiedy idziesz na trening? Spytał kotkę Rzeczna Łapa, myjąc łapy. Nie, Wietrzny Zachód nie powiedział mi o tym, odrzekła kotka. W międzyczasie zdążyła obudzić się też Skrzydlata Łapa. Cześć, miałknęła ziewając. Cześć, odpowiedziała Świetlikowa Łapa i Rzeczna Łapa. Nagle do legowiska trzech uczniów podszedł Cichy Las. Skrzydlata Łapo, chodź, idziemy na polowanie, powiedział Cichy Las. Po chwili na trening poszedł też Rzeczna Łapa, a Świetlikowa Łapa zdecydowała się znaleźć Wietrznego Zachodu i zapytać, kiedy idą na trening. Świetlikowa Łapa podeszła do Wietrznego Zachodu, który siedział u z boku. Widocznie nad czymś rozmyślał. Wietrzny Zachodzie, powiedziała kotka do Wietrznego Zachodu, który wydawał się ją ignorować. Czego chcesz, Świetlikowa Łapo? Odpowiedział w końcu Wietrzny Zachód kotce. Ja po prostu chciałam zapytać, kiedy pójdziemy na trening, powiedziała cicho kotka. Zajmij się czymś, zaraz po ciebie przyjdę, odrzekł Wietrzny Zachód. Świetlikowa Łapa postanowiła pójść odwiedzić nowonarodzone kocięta Mysiego Lotu. Witaj, Świetlikowa Łapo, przywitała miło kotkę Myślot. Witaj, Myślilocie, jak się mają kociaki? Rzekła Świetlikowa Łapa. I pomyślała, jaka to miła odmiana od tego osłe, oschłego tonu Wietrznego Zachodu. Dobrze, tylko Różana Łata powiedziała, że ślepek ma wadę wrodzoną i będzie niewidomy do końca życia, powiedziała smutno Myślot. Nie martw się, Myślilocie, będzie dobrze. Nagle do legowiska wszedł Wietrzny Zachód, przerywając rozmowę Mysiego Lotu i Świetlikowej Łapy. Świetlikowa Łapo, idziemy na trening, powiedział Wietrzny Zachód. Dobrze, powiedziała podniecona Świetlikowa Łapa. Na trening Wietrzny Zachód zabrał Świetlikową Łapę na polowanie. Dobrze, Świetlikowa Łapo, powiedziałem ci, jak polować, za chwilę masz tu być ze zdobyczą, powiedział znudzony Wietrzny Zachód. Dobrze, powiedziała szybko kotka i pobiegła w głąb lasu na poszukiwanie zdobyczy. Jestem, Wietrzny Zachodzie, mam królika, powiedziała po chwili szczęśliwa Świetlikowa Łapa, która zdążyła już złapać zdobycz. Dobrze, powiedział wyraźnie zniesmaczony Wietrzny Zachód. Idziemy do obozu, dodał po chwili kocur. W obozie, podczas gdy Świetlikowa Łapa rozmawiała radośnie z Rzeczną Łapą i Skrzydlatą Łapą o swoim pierwszym polowaniu, Wietrzny Zachód poszedł cicho do liderki. Witaj, Wietrzny Zachodzie, powiedziała Lisia Gwiazda. Witaj, odpowiedział kocur. Jak minął trening ze Świetlikową Łapą? Spytała zdenerwowanego kocura Lisia Gwiazda. Upolowała królika, powiedział krótko Wietrzny Zachód. To dobrze, powiedziała kotka. Mam wrażenie, że ona jest zła. Coś kombinuje, jest zdrajcą, powiedział niewzruszony Wietrzny Zachód.
Wieczny Zachodzie, to twoja uczennica, powiedziała zdezorientowana liderka. Tak, ale mam do niej złe przeczucia, powiedział kocur. Wietrzny Zachodzie, póki ona nic nie zrobiła, to nic z nią nie zrobimy. Ona jest niewinna, powiedziała zdenerwowana lisia gwiazda. Idź już, idź spać, dodała po jakimś czasie kotka. Następnego dnia Złote Skrzydło obudził malinową sadzawkę. I słuchajcie, taka informacja. Moment, w którym czytam o Złotym Skrzydle, to to jest mój błąd, ponieważ ja zamiast skończyć pierwszy rozdział i zacząć drugi, to ja zaczęłam pisać zamiast o klanie mgły, to o klanie wiśni. No i y, obiecuję, zdarzyło się to tylko w pierwszym rozdziale, później już tak po prostu zmieniałam klany, no to rozdział inny był. No ale dobra, nie umiem tego przeboleć do tej pory, ale trudno, czytajmy. Mrówcza łapa i lwia łapa idą na trening z brzozową łapą i muszlowym sercem. Możemy iść nad jezioro, powiedział Złote Skrzydło. Złote Skrzydło to jest zły pomysł. Poza tym jezioro zamarzło, powiedziała malinowa sadzawka. No tak, ale ślizganie się na lodzie to jeszcze większa frajda, powiedział przekonująco Złote Skrzydło. No nie wiem, powiedziała kotka. No weź, odpowiedział kocur, po czym dodał. Nie da się prosić, nie wiadomo kiedy taka sytuacja się powtórzy, powiedział Złote Skrzydło. No, no dobrze, powiedziała w końcu malinowa sadzawka. Gdy koty doszły do lodu, do zamarzniętego jeziora, od razu wskoczyły na lód, lecz malinowa sadzawka szybko zeszła. Jednak gdy Złote Skrzydło zszedł z lodu, kotka ponownie weszła, nie zwracając uwagi na słaby lód, na którym stała. Kotka skakała po lodzie, a Złote Skrzydło siedział na ziemi. W, w pewnym momencie lód zaczął pękać, lecz koty tego nie zauważyły, póki lód całkiem nie zarwał się pod malinową sadzawką, która wpadła do głębokiego, zimnego jeziora. Ach! Krzyknęła przerażona kotka, która nie umiała pływać. Malinowa sadzawko! Krzyknął przerażony Złote Skrzydło i skoczył do wody. Kocur prawie złapał malinową sadzawkę, lecz kotka już tonęła, a rozdarte ucho, które widział tę sytuację, szybko skoczył do wody i wyłowił Złote Skrzydło z wody. Lecz malinowa sadzawka została w wodzie i utonęła. Nie! Krzyczało Złote Skrzydło.
Ratuj ją, ona tonie! Krzyczał bezradny kocur. Złote skrzydło, już za późno, ona, ona nie żyje, powiedział smutny rozdarte ucho do złotego skrzydła. Nie, na pewno nie, ona musi żyć, rozpaczał kocur. Świetlna łapa, który poszedł na trening z rozdartym uchem, próbował wciąż zrozumieć, co się stało. Wciąż docierało do niego, że malinowa sadzawka nie żyje. Była taką dobrą kotką. Ale, ale to niemożliwe, lamentował Złote Skrzydło. Złote Skrzydło, rozumiem, nawet nie wiesz, jakie to dla mnie trudne, ale musimy iść do klanu. Jej, jej już nie pomożemy. Świetlna łapo, idź już do klanu, powiedział rozdarte ucho. Ja, dobrze, powiedział szybko wstrząśnięty Świetlna Łapa i pobiegł do klanu Wiśni. Gdy wbiegł do klanu... Yy, przepraszam was, ale się zacięłam. Gdy wbiegł do klanu, próbował powiedzieć kotom, co się stało, ale nie potrafił z emocji. Ja, ja... Jąkał się kocur. Świetlna łapo, co się stało? Zapytała, próbując zachować spokój Sosnowa Rosa. Malinowa sadzawka, ona... Mówił roztrzęsiony kot. Klanie Wiśni, spokój, powiedziała Wiśniowa Gwiazda, widząc, że połowa klanu zebrała się wśród młodego ucznia, rozmawiając o tym, co mogło się stać. Spokojnie, Świetlna Łapo, powiedz spokojnie, co się stało, powiedziała przywódczyni. Świetlna Łapa wziął głęboki oddech i zaczął opowiadać. Gdy byłem na treningu z rozdartym uchem i rozdarte ucho coś usłyszał. Okazało się, że malinowa sadzawka wpadła do jeziora, a złote skrzydło za nią skoczył. Lecz rozdarte ucho skoczył za nim i go wyłowił. Złote... Lecz malinowej sadzawki nie udało się uratować. Powiedział, po powiedzeniu tego kocurek zaczął płakać. Idź odpocząć, Świetlna Łapa, zarządziła Wiśniowa Gwiazda. Świetlna Łapa poszedł do legowiska, a do klanu przybył rozdarte ucho i złote skrzydło. Nadal rozpaczający. I co ja bez ciebie zrobię, malinowa sadzawko? Pytał kotka w myślach, zasypiając złote skrzydło. Właśnie złotego skrzydła kocur zobaczył sylwetkę malinowej sadzawki. Malinowa sadzawko, to ty? Krzyknął kocur we śnie. I słuchajcie, to już jest koniec pierwszego rozdziału. W końcu udało mi się to nagrać. Może nie tak jak chciałam, ale się udało. No i w sumie obiecałam wam te cytaty.
No więc dobrze. Ogólnie uważam, że wyszły mi żenująco te cytaty, ale nie miałam pomysłów, a wymyślałam je sama, jestem mało kreatywna. Więc no. Jeszcze mam ogłoszenie, zanim powiem te cytaty. Yy, nie wiem, czy kojarzycie, ale w klanie Wiśni były jeszcze kocięta poza korzeniem i srebrzynką, z którymi była pewna afera w którymś rozdziale. No i większa afera będzie jeszcze przy okazji w Ścieżce Ognia, no ale dobra, nie zdradzam, nie zdradzam, poczekacie, zobaczycie. No ale Milcząca Nadzieja grała nawet dwa fronty, że tak to ujmę, bo miała kocięta z rozdartym uchem i był to właśnie korzeń i srebrzynka i miała też jednocześnie kocięta z muszlowym sercem. Kocurom to nie przeszkadzało jak coś. No i z muszlowym sercem miała czarno-białkę i promienia i ja zdecydowałam się zmienić imię czarno-białki na Iskierkę. Ogólnie yy, no, postanowiłam zmienić jej desing. No i dlatego, że już nie była czarno-biała, no to postanowiłam zmienić jej imię na Iskierka. No i będę musiała to skreślić sobie, że jest czarno-białka i już wpisałam też czarno-biała łapa do Ścieżki Ognia, więc będę musiała zmienić na Iskrząca łapa. No ale w każdym razie mam już większe plany i powiem Wam jeszcze, jak Wam przeczytam, dobra, dobra, najpierw przeczytam Wam te cytaty. Yy, uwaga, w przełamaniu lodu, yy, cytat to: tam gdzie pęka lód, budzi się nadzieja. I zanim przejdziemy do ścieżki ognia, jeszcze Wam to powiem. Słuchajcie, postanowiłam, bo y, mam tu pełno zeszytów jeszcze i ja y, robię przewodnik po klanach, y, rysuję koty i tłumaczę ich historię, robię drzewa genealogiczne, ale dobra. Bo to Wam też będę pokazywać co jakiś czas. No ale w każdym razie postanowiłam jeszcze jedno. Będą dłuższe filmiki, nie, nie będą to, nie będą to animacje, będą dłuższe filmiki, w których ja, najprawdopodobniej tak jak teraz, będę Wam opowiadać historię najistotniejszych postaci z mojego uniwersum, takich jak y, Wietrzny Zachód, Świetlikowa Gwiazda. Właśnie będzie tam też Iskrząca Łapa i Gwiazda w przyszłości, to Wam już zdradzę. Korzenna Gwiazda, bo korzeń się nią stanie w y, ścieżce ognia, takie spoilery. No i będą, będzie tam też, słuchajcie, Brązowe Serce, czyli karmicielka, uwaga, klanu Wiśni, która też ma ciekawą historię i będzie więcej w Ścieżce Ognia i trzecim tomie.
którego jeszcze tak średnio planuję. Na razie mam samą nazwę i tam w miarę rzeczy, które będą się działy. Ale zaspoileruję już, bo wam wymyśl- bo wymyśliłam tytuł. Ja oczywiście uwielbiam wam spoilerować rzeczy, naprawdę, nie przeżyję bez tego. Otóż trzeci tom, bo pierwszy to mamy Przełamanie lodu, drugi to jest Ścieżka ognia, a trzeci to będzie Światło i mrok. Ze względu na to, że będzie tam y, główny wątek, to będzie atak na klan światła ze strony samotników, więc Światło i mrok to mi trochę pasuje. Zwłaszcza, że tam były też przepowiednie od właśnie Brązowego Serca o tym, że ciemne chmury i mrok tam nachodzi na klan światła, czy coś tam. Nie pamiętam tych cytatów przepowiedni, przepraszam was. Musiałabym sobie zapisać gdzieś i czytać to z kartki, a że mówię z mózgu, który mam mały, no to, to trochę mało wiem i mało pamiętam. No ale w sumie to jeszcze przeczytam wam to z tej ścieżki ognia ten cytat. Bo mnie zjecie. Chyba że nie chcecie. No dobra, przeczytam wam i tak. Ogólnie to tutaj mamy dłuższy cytat i jest to: ogień leczy rany, ale trzeba pamiętać, że można się sparzyć. Mm, muszę wam przyznać się, że do ścieżki ognia nie miałam pomysłu i to jest z lekką pomocą sztucznej inteligencji, która jest na podobnym poziomie rozumowania co ja, dlatego cytat jeszcze słabszy chyba niż w Przełamaniu lodu. Ale okej, ale okej, może być. Do Światła i mroku będę chciała wymyślić znowu sama cytat, tak jak do Przełamania lodu. No i to w sumie tyle, bo już gadam siedemnaście minut i nikt nie będzie chciał tego słuchać. No. Dziękuję wam bardzo, że odsłuchaliście to do końca, jeśli tak zrobiliście. Zostawcie subskrypcję, lajka, no i najlepiej dzwoneczek, ale no co ja liczę w sumie. Dobra. No. I czekajcie na drugi rozdział, który postaram się nagrać niebawem. Pa!